Witam, jestem Wlocz i o dziwo w miarę dobrze nam poszło ostatnio. Mamy nawet pokonaną Brytanię, kolonię. A żeby wygrać, wystarczy zdobyć tylko i wyłącznie Wiedeń. No i, ty, i w sumie dobrze byłoby Wenecję obronić. Tu mamy jedną armię, która pewnie pójdzie na Transylwanię. Mamy dwie armie. Jedna pójdzie pewnie na Brukselę, druga na Stuttgart i Strasburg. Tu się będziemy bronić pewnie, bo oni widzę nie mają armii zbytnio. Zrekrutujemy jeszcze jedną w ogóle armię, która pójdzie na Czechy i Śląsk. A tymi pójdziemy Transylwanię i pewnie potem jakieś Chorwację i tak dalej. Tu się postaramy wybronić jakimś cudem. No, dość dużo, powiem szczerze, tutaj jest jednostek, ale wroga, ale mam nadzieję, że dwie dorekrutujemy nasze i będzie ok. Ale wcześniej chcę, żeby przetransportować tą z północy armię tutaj i ruszyć na Ankarę, albo nawet jeszcze tymi postarać się zaatakować chłopakami. Dlatego werbujemy tu działa. Wówczas myślę, że pójdzie o wiele łatwiej. Szczególnie, że druga armia ruszy wesoło stąd. Myślę, że w dwóch bitwach zniszczymy Turcję. No, przynajmniej taki jest plan, jak wyjdzie w praktyce, zobaczymy. Mhm. Ale o dziwo bardzo nas tu lubią. No, w sumie to tereny Mameluków. Lepszy ktokolwiek niż Turcy.
Wasza dostojność?
O, proszę, miasto zadowolone. Wszyscy szczęśliwi. Tak więc my nie będziemy czekać, my od razu weźmiemy kolejną turę. Już dwie minuty gadam. Na przywitanie się wystarczy, przypominam o streamkach. Jak się nic nie zmieniło, to środy i soboty powinny być. No nie wiem, wiecie jak to jest. Ja, ja nagram film, dwa dni później wrzucę, a przez dwa dni zmienię koncepcję. O. A ja bym się zgodził, ale wy chcieliście to mi oddać. Gdzie to jest? Mhm.
A ja bym wam powiedział, że wolę to. Bo tu są piraci, których mogę zająć. I wam nawet te grosze zapłacę nawet przez pięć tur, jeśli chcecie. A dobra, pojedynczo wziąłem. Nawet wam pięć tur będę płacić, jeśli chcecie. O! I dam wam... Tak. Nie, to nie. Egiptu wam nie oddam. Rzymu tak samo.
Czekam na rozkaz.
Ojoj. Osman z Austrią walczy? Uuu. Znowu? Czy cały czas to jest ta sama wojna? Nie wiem, bo w sumie ich tak zraszowałem <laughs> na Bałkanach, że ja nie wiem, czy to jeszcze ta sama wojna, czy kolejna już. My mieliśmy już chyba trzy cztery wojny z Osmanem. O! O, nie. Zobaczmy. Ten jest do wymiany. Ten jest zarąbisty, zarąbisty. Znaczy no, dobry. <clears throat> Tak więc kolego... O! I takiego to ja lubię. Doskonale. Flota przybyła. No milusio. Nie będę ukrywać, że nie. Rozbudujemy tu chłopaków. Tu damy kupieckich.
Gotowi! Marsz!
Ty wskoczysz tu. Tutaj się pomyliłem, więc ty wskoczysz tu. Tutaj są drogi do budowy. Tu już budujemy drogi. Tu też buduj.
Wasza dostojność?
Czy ty dasz radę tu przypłynąć od razu teraz? Dasz radę.
Jakie rozkazy, panie? Oczekujemy w gotowości.
W sumie turę bym poczekał. No tak to załadujemy ich na okręty, tu przewieziemy i od razu będziemy mieli. Albo w sumie zaraz, jaki ty masz zasięg? Bo ja mógłbym tym na Osmana popłynąć, a tych tu wziąć w sumie. Ej, to byłoby lepsze. Husaria na Osmana? O, przybyła ekipa. Dobra, podpłyń tu.
Kapitanie.
Przypłyń tu przy okazji, tu zobaczymy, co jest.
Okręt
Turek. Pełną flotą, dobra, płyniemy tu.
Podnieść żagle!
O.
Życiem!
Zawsze coś. Trochę hajsu. A wy co tu macie? Dużo kiepskich okrętów, ale... O, no dobra. Nie, dobra. Kiepskie, kiepskie. Floty nasze poprzybywały. Yy, Rumelia, dobra. Trzeba zapamięci ogarnąć. Tak, Rumelia. W kolonii mamy na szczęście mało do zarządzania. To jest wielki plus. A machnij, większy prestiż zawsze na propsie. Albo nie, anuluj, anuluj, nie, przepraszam. Bo teraz przemyślałem, jakie to konsekwencje ma. To są ruskie, co nie wiem, co wy tu robicie i chcecie ode mnie. Zasuwaj tutaj. Yy, Palestyna się rozbudowuje, Hispaniola tak samo, superowo.
Wszyscy marsz!
Zrobimy jeszcze coś takiego. Dobra. A nie, nie mamy tu kawalerii. To był najlepszy z jazdy. Yy... A i tak, i tak, tak będzie, dobra. Tak zrobimy. Wróć. Tak zrobimy.
Jesteśmy gotowi. Generale, nie możemy.
Jeszcze raz. Zrobimy taki trik. Nie, to nie. Dobra, to tu pozbieramy armię i ile wy będziecie iść? Dwie tury. Wrzuć tego, on będzie pilnować, reszta pójdzie.
Bądź błogosławiony.
Eee, o, już kurwa, Konstantynopol. Jaki Stambuł, Konstantynopol tam. Poprawiać napisy.
Misjonarz na misji.
Tu nawróciliśmy już, kurde, nie ma niektórych prawosławnych nie ma, kurde. Dobra, tu będzie niezła bitka, jak z Austrią zaczniemy. Więc przyda się więcej piechoty. Tak. Eee, tu można wybrać dowódcę od razu. Okej, możesz być, no. Mieliśmy lepszych, mieliśmy gorszych. Eee, ja bym wtedy, powiem szczerze, poszedł tutaj. Wtedy tak, zaatakujemy to, a potem tych. W międzyczasie ten pójdzie tu i na Paryż. To będzie idealne. No, dobra, wy już. Eee, flota, armia, dobra. Strasznie mnie przerażają, że do nas doszli... Jak wy się nazywaliście? Konfederacja Maracka. Szczególnie, że z naszą Królandią toczą wojnę. To, to mi się nie podoba. I tak, usuniemy kebaba, bierzemy się za Wiedeń, a w międzyczasie... Spoko. Zobaczmy jeszcze naszą potężną kolonię. Kurde, Hispaniola. Czyli tak, Haiti, Dominikana, Puerto Rico, elo. O, to jest stolica Puerto Rico. A reszty nie pamiętam szczerze. O, to jest stolica Haiti i tu chyba jest stolica, jak dobrze pamiętam, yy, tego. Yy, Dominikana. No. Co my tu mamy w ogóle? Spoko. Myślę, że tą grupką będzie można ruszyć już niedługo. W międzyczasie machnijmy... A, jeszcze się robią te okręty. Okej, a teraz byłoby... Nie, też będzie dwa. Dobra.
Dobra, nie ma problemu, machniemy tu flotę handlową taką, żeby się... O nie, oni to skolonizowali. Dobrze, trzeba te wysepki pozajmować szybko. Yy, dobra, w takim razie bardzo prosta, szybka zagrywka. Hop, hop. Rekrutuj kolejną armię. Boli strasznie, ale trzeba. Zacznijmy od trzonu. Eee, trzy sześć. Będzie git. Dobra, inaczej. Tu machniecie piechotę. A, bo tu jest mniejsza kolejka. Dobra, to tu machniecie tak. A tu... Bo tu musi być lepiej i wszystko i w ogóle. O! To jest dość ciekawa rzecz. Ciężki muszkiet. No tak czy owak my potrzebujemy tych dwóch przynajmniej zrekrutować i chciałem powiedzieć artylerii trochę, ale coś nie pykło. Dobra. Mm, no, kolejna tura. Chyba że ktoś chce handeli, handeli jeszcze, zobaczmy. Nie. Co w ogóle wierzą ci, ci, ci? Buddyzm? Tak, hinduizm. Ej, a może wy chcecie coś tam, co? A. A, super. Dobra, i w kolejnej turze atakujemy kebaba. Osmana. Tego niedowiarka. <laughs> O mój Boże, ci Turcy jak jadą wszystkich. Na morzach. Ale Austria musi być beznadziejną flotę. Aż zobaczę sobie zaraz, wiecie? Trzeba o tym pamiętać. <clears throat> Kebabini mi się nie podoba, że tam poszedłeś. No raz, raz, ja nie mam całego dnia, kurwa. U S A jeszcze coś robi. Nie, nic. Quebec. W razie czego, jak mam... Galeony.
Cofajmy się. Specjalnie, bo ja nie chcę walczyć na razie, póki nie zbierzemy całej floty. Miło. Dżentelmenik, powiadacie. Co umiesz? Ej, to jest dobre. Oświecenie. Gdzie my machnie... Dobra, gdzie my robimy oświecenie? Uppsala, Magdeburg... Turcja, tak? Leć do Magdeburga. Yy... Dwie jednostki w Wenecji, jedna w Hispanioli, reszta w Rumeli i Saksonii. Dobra, doskonale. W takim razie teraz werbujemy hop, hop. Co to było? Dobra, machnij. Tak, tak. Z drugiej strony. I tak tu, i tak tu można machnąć. Dobra, tam. Zrobimy taką sztuczkę. Hop.
Gotów na dalsze rozkazy.
I zobaczymy, co później w sumie.
Żołnierze, marsz!
Dobra, przyda wam się jakiś generał.
Milordzie.
Masz jakieś do... O! To można, kurde, na wojnę lecieć. O, zmarł w Krakowie. Serio? Jeszcze powiedzcie, że przez to gdzieś bunty będą, nie? To dobrze. Mm. Super. Suez w końcu. Hajsy. Suez musi dawać hajsy. Wynaleziono ziemniaka!
Tak! To jest ten moment, kiedy ziemniaki się rozpowszechniają. Dobra, więc... E... Hispaniole naszą kolonię potężną trzeba ogarnąć. To się jeszcze buduje, buduje. Machnij, żeby ta kolonia więcej dochodu przynosiła, więcej rzeczy. Drogi też lepsze. E, flota? Znowu. Naprawdę nie mam siły i czasu walczyć z nimi wszystkimi. A weź jeszcze ten dorzuć, niech się poczują silniejsi. Może nas nie zaatakują tamci tak łatwo. E, a nasze floty w Europie? <laughs> Rozwiąż, nie, jeszcze czego. E, dobra, wy. Hop.
Naprzód!
E, płyń na razie po prostu gdzieś tu. Albo summa summarum. Dobra, damy radę. Płynie ziomek gdzieś tutaj i będzie git. Jak mówicie? Nie. To na to samo wyjdzie. Co tu się stało? Przecież załadowałem ich, halo. No ja pierdziu. A. Dobra, atakujemy kebaba, bo już jestem zdenerwowany tym wszystkim.
Tak, panie. Formuj szyk bojowy! Prowadź wojska
Atakujemy, bo już mnie zdenerwowali, no. <clears throat>
do broni! Otwieranie oblężenia!
Serio? Lol. Takie mocne lol nawet.
Zagrać wezwanie do walki! Gotowi! Marsz!
Eee, dobra. A ta armia...
Gotowy na rozkaz!
Dobra, stójcie tutaj, mi to wsioryba. Turcy mają dużą flotę, ale...
Gotowi na rozkazy!
Tym
Mogę służyć?
Sabotaż. I sabotażem będziesz służyć. A może się uda.
Podążam za celem.
Może się jednak nie udało. O, super.
Mogę służyć?
Skakujesz tu, lecisz tu.
Czy mogę w czymś pomóc?
Tak, możesz pomóc, stój tutaj.
Wasza dostojność.
Tu nawet możesz stanąć jeszcze. Tu miałem na myśli.
Nirząd.
Eee, czy ty mi nawracasz to miasto, nie daj Boże? Nie. Syria jest nasza, tak. Ale Syria and Bashir. Teraz tak, będzie trzeba się wybronić. Nie mamy kawalerii, to oprócz generała. Może to był błąd tak szybko atakować, może nie. Co to było? Czwartej klasy i przegrali. Drugiej nawet macie i przegraliście. Ale jestem striggerowany tym, że to się nie zabrało. A pamiętacie, klikałem załaduj. Klikałem tu załaduj. Ach. To już ich do Europy przetransportujemy, bo szybciej będzie. Szkoda, no. Chciałem to zająć. Pomóc w obronie Wenecji i tam ruszyć. Albo dobra, jakoś to ogarniemy może. dwadzieścia minut, widzę ponad już ma odcinek. Ale damy radę. Póki Osman nie kolonizuje tutaj, to jest git. Ile ja z Hiszpanami mam prawa przemarszu? piętnaście. Dobra tam. Eee, dajesz tu. Okej. Też okej. W sumie jak z tego robimy pełnoprawną armię, chociaż takiego zbieraki, eee, to machnij jeszcze to. E, jednego, czy dwóch. Jednego tego. Ile tu jest artylerii? Dwa działa, dobra, dorób jedną haubicę. I będzie git. August trzeci nieźle sobie daje radę w sumie. A jeszcze zobaczmy tylko jak... O.
Ej, zaraz ich przegonimy, dobrze. Jedziemy. Turcy będą chcieli pewnie coś odwalić teraz, ale mamy to gdzieś. Hiszpania jest katolicka, więc nie przeszkadza mi, że chodzą nawracać. Turcy idą na ruskich, więc też mam gdzieś to. Wy uciekacie.
Uciekamy za horyzont!
A, serio? No i tyle było z polskiej floty handlowej. Na upartego może bym jakoś to wygrał, ale jest dużo po prostu.
Wycofać się! Flota jest stracona!
Ale nieźle im wzięliśmy, nakosiliśmy jednostek, muszę przyznać. Myślałem, że będzie gorzej. Dobrze, i to jest bitwa, myślę, którą pewnie teraz stoczę, a potem ee, wezmę... Pokażcie się. Kurde, nie, oni mają tu artę. Tego nie przewidziałem. Taką cięższą, a nie te karabinki. O mój Boże, oni mają piechotę liniową. Wiecie co? Wojna z Osmanem się zaczęła, to w kolejnym odcinku pokażę tą bitwę pewnie, jeśli będzie ciekawa. Więc do kolejnego odcinka i przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i życzę miłego dnia wam wszystkim. Hejo!